A w dzisiejszym odcinku sprawdzamy swoje umiejętności z Iwankiem. A konkretnie będzie to mecz jeden versus jeden tylko i wyłącznie na Deagle. Tym razem w formie deathmatchu, bo respienie się za każdym razem byłoby bezsensowne. Zapraszam do oglądania. Dobra, to dawaj.
<laughs> Siema. Siemanko! Ale co już?
Uuuu!
A bo to deathmatch, to my będziemy wszędzie się respić.
Tak. Uuuu!
Uuuu! Ej, dalej mam A W P przy sobie. Dlaczego?
A teraz chwila dla hellcase kropka com, czyli strony z lootboxami, z których można trafić różne skiny do gry C S dwa. Mamy tu dziesiątki skrzyń do otwierania od kilkudziesięciu groszy do kilku tysięcy złotych. Do tego bitwy, które możecie grać dołączając do nich albo stworzyć bitwę na własnych zasadach. Wy wybieracie skrzynki, czy gracie z ludźmi, czy z botami i tak dalej. Kontrakt, czyli łączymy kilka skinów w jeden, by stworzyć coś lepszego. System poziomów pozwoli wam odebrać darmowe nagrody za otwieranie skrzynek, za które dostajecie expa, codzienne darmowe skrzynki i tygodniowe giveawaye. Warto wspomnieć, że giveaway na stronie jest naprawdę masa. Czy sklep Wartag, czyli swego rodzaju minigra, gdzie kupujecie agenta i on zarabia wam punkty Wartag, za które możecie otwierać darmowe skrzynki ze skinami. A z kodem GILATHISS dostaniecie zero przecinek siedem dolara dla nowych użytkowników i dziesięć procent do doładowania na stronie. Płacić można przez gift cardy, karty płatnicze, Apple Pay, Google Pay, Visa, skinami, PayPalem, PaySafe'em, Kinguinem, G dwa, Krypto czy wieloma innymi formami płatności. Także jak jesteście zainteresowani, zapraszam serdecznie, link jest w opisie, skorzystajcie z mojego kodu GILATHISS, a teraz wracajmy do filmu. Nie wiem, ty się pytasz mnie, ja się pytam ciebie.
Google is always listening? Halo?
Gdzie ty jesteś, cwaniaczku?
Właśnie gdzie ty jesteś, powiedz mi. Chciałbym się dowiedzieć. Nie widzę cię, halo!
Najgorsze... Najgorsze jest takie stanie właśnie, kurde, na środku.
O, w dupę. No właśnie, sta- a propos stania na środku.
O Jeziu! To za cwaniaczek.
<laughs>
O, poszło!
Dobra, obiłeś mnie w klatkę, za dużo, za dużo.
W ciałko dostał.
W ciałeczko, no. Ej, w ogóle te kurczaki mnie denerwują, jak mi biega. Ale jestem, ale jestem gównem, ale jestem gównem, ale jestem gównem dzisiaj.
Ło!
O mój Boże, stary, złam mi nogę, zanim urośnie. No i gdzie jesteś?
No byłem tam.
Ale tam, czyli gdzie tam?
No tam, gdzie wychylałeś właśnie.
Ja, mnie tam nie było, gdzie ja wychylałem, co ty gadasz?
Byłeś tam, gdzie wychylałeś, no.
Nieprawda, nie byłem tam, gdzie ja wychylałem. Wcale mnie tam nie było.
Gdzie ty, parówodento, polazłaś?
No i gdzie jesteś? Halo! No właśnie, gdzie ty polazłaś? <laughs> Zanim my się znajdziemy.
No tu byłeś przecież przed chwilą, co?
Zanim my się znajdziemy, to pół roku minie. A, no byłem.
O!
<laughs> No byłem, to prawda.
Ja tyle czasu na ciebie czekam i czekam i czekam i czekam, a ty, kurde, gdzieś tam se biegasz.
No ja, my, ja mam wrażenie, że my się cały czas mijamy, stary. O właśnie.
O Jezus, ale gówno.
No właśnie o to chodzi. Jakoś ten dygiel coś nie wchodzi, co?
Gdzie ty jesteś?
Gdzie ty jesteś? Ej yo, pomyśleliśmy tak samo.
Tylko że ja nie trafiam, tylko że ja nie trafiam!
<laughs> No, trochę się poruszałem, stary, trochę się poruszałem. Ej, ale dobra, po... O, pomyśleliśmy w tym samym momencie o tym samym, stary.
Znaleziony!
W tym samym momencie.
O, aha.
Znaleziony! Nie no.
Dobra.
Tutaj jest R N G, jak się, ja, ja dlatego deathmatchy na przykład, stary, nie gram, bo ja nienawidzę, jak ktoś się obok mnie respi i nie mam...
Git, git, git. No, zrobiłem to, bo jakbyśmy mieli się w każdej rundzie osobno respić, to wiesz.
No, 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 no. Dlatego ja na przykład deathmatchy nigdy. Nie, nienawidzę się rozgrzewać w ogóle na deathmatchach, bo ja się denerwuję i w ogóle chcę wyjść z gry wtedy.
Gdzie ty łazisz?
<laughs> Life, life is brutal.
Ty się, ty się gdzieś chowasz.
Nieprawda.
Wow!
Uuuu! Ale bombastic! Bombastic side eye. O, w dupę.
O, dobra, dobra, ładnie.
Dobra. Dobra, złapałem, ale remi, ale jest...
Chwila, ty grasz, ty grasz, ty, ty grasz jeden na jeden, nie? Z tego co pamiętam.
Że jak jeden na jeden?
Eee, a rozdzielczość.
Nie, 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 już nie. Teraz cztery na trzy.
O Jezu. Ach.
Dobra. Teraz cztery na trzy gram, teraz cztery na trzy, bo mnie bardzo jeden na jeden już... Wiesz co, wiesz jaki jest problem w jeden na jeden? tysiąc osiemdziesiąt na tysiąc osiemdziesiąt dokładnie?
No.
To, że y, tam są bardziej tekstury zesrane. Tutaj jak trafiasz w głowę, to mniej więcej trafiasz w głowę. A jak masz y, tysiąc osiemdziesiąt na tysiąc osiemdziesiąt, to właśnie, to właśnie nie trafiasz i w tym jest problem.
Nie no.
Czasami strzelasz w głowę, a nie trafiasz w głowę, bo hitboxy są niedostosowane do rozdzielczości.
No ja mam jeszcze ten problem, że ja gram na dwa K, więc u mnie celownik jest zdecydowanie mniejszy niż u was. Bo wygracie na jakiś tam właśnie Full H D albo mniejszych nawet.
No. Tak. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj.
Boberito Bondito.
Tak, dokładnie. O tym pomyślałem.
Ja też.
Kuźwa. I uciekłeś gdzieś.
No muszę tutaj, wiesz.
Dobra. To się bawimy.
Ostrożnie muszę grać, ostrożnie muszę.
Bawimy się w berka.
Ty też gdzieś polazłeś, ty.
Kuźwa. No ty, ale, ale ty pierwszy.
Gadasz na mnie.
Ciebie pierwszego nie było.
Hm.
No i co?
I co? No i gówno.
<laughs> Ej, czuję, że się mijamy fest, naprawdę. Za każdym razem. Cały czas.
Jest taka szansa.
Cały czas się mijamy, sto procent. A może nie? <laughs> A może nie?
O!
Dobra. Co? Halo? Ej, ty mnie słyszałeś? Kolego, ty mnie słysz...
No, słyszałem cię, ale co to zmieniło, jak ty, jak ty też wiedziałeś, gdzie jestem?
Ty żeś mnie słyszał. No właśnie tak się pięćdziesiąt pięćdziesiąt wiedziałem, gdzie jesteś.
O Jezus, ale się dałem zwarzywić, Jezus.
Oj, ale, ale i tak mnie zdymiłeś. Dobra, ej stary, ja się zawsze obkręcam pięćdziesiąt razy.
Jezus. Czy któryś z nas w ogóle trafi w końcu?
Dobra, warzywa.
Jezu, Jezu!
Dobra, ja coś potrafiałem. Czasami coś trafiłem, czasami mi się udało. Ej, dobra, ej, bo ja gadam, ja gadam i ci nie słyszę, nie słyszę, gdzie się respisz.
Dwa strzały w głowę, ale...
Kurde fajka.
No dobra, no i se gadamy, spokojnie.
<laughs> O nie!
O, trafiony!
<laughs> O, ja z nożem biegłem. A ja z nożem biegłem. No i gdzie jesteś?
No czekam na ciebie, paruwo.
Kłamiesz. To ja czekam na ciebie.
No, czekam na ciebie.
Rzeczywiście czekał.
Kurde, co?
Rzeczywiście czekał! O, o!
No ja, ja nie kłamię.
Coś mi się obiło ucho.
No ja chodzę, ja nie tak jak ty, że na shifcie cały czas.
Ej, ja też cały... Ej, nie, ja tylko po środku chodzę na shifcie, żebyś mnie nie usłyszał.
Ta, na pewno.
Naprawdę.
Kłamstwo. I znowu się gdzieś schował cwaniaczek.
Ja się nie chowam. Ja tak nie lubię.
Chowasz się.
Ja nie lubię się chować. Przysięgam.
Co za tchórz, kurde, cwaniaczek jeden.
No to ciebie nie ma, a nie mnie.
Ciebie nie ma, przecież ja widzę swoją...
Przecież ja jestem.
Ja mam swoją perspektywę, stary.
Przysięgam, że jestem na mapie. Przeszedłem mapę już z pięć razy.
Ta.
Naprawdę.
Ale kłamstwo.
Nie, to ty kłamczysz. Oj, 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 opajdana. No i gdzie jesteś?
O, dostałem w głowę.
Ej, jo, co? Co?
Dostałem w głowę.
Co? Jakim cudem dostałeś heada i nie zginąłeś? Ej, dobra. Kłamstwo, kłamstwo. Jak, jakie kłamstwo? Ta gra to jest kłamstwo.
A, dobra.
Ale kłamstwo, ta gra to jest kłamstwo.
Usły usłyszałem, usłyszałem dosłownie krok i...
Stepa, no. No bo wydałem stepa.
I...
O kurde.
O!
Dobra, ej, kucnięcie cię uratowało. Naprawdę. Kucak cię uratował.
O, o! A.
Co, spadłeś z mapy?
Nie, utknąłem. O, dobra, odblokowałem się.
Czy gdzie ty jesteś?
No, na mapie cały czas.
Dzięki za info, stary. Dzięki za info.
A gdzie ty jesteś?
No ja nie wiem, gdzie ty jesteś, to jest ważniejsze pytanie.
Uuuu!
O! O, aż mi zęby zatrzeszczały, ja pierdzielę.
No.
Kurwa, ej, szczerze, ale mam już tak, że mi się w głowie wali i nie wiem, gdzie, na której części mapy jestem.
Mi też, mi też, mi też. O, dobra.
Uuu, oddałem, oddałem.
Ja, ja lazłem se na nożu akurat.
No, złapałem cię, akurat.
No, złapałeś mnie. Mówię, kurde, bo tu nie wiem, gdzie ty się respisz i to jest takie właśnie siedzenie, siedzenie i grzebanie.
To jest R N G, to jest R N G czasami, no. Uuu, ty. Dobra, ej, strzeliłem ci w głowę, przysięgam, przysięgam, że dostałeś w głowę.
Uff.
A nie wiem, czemu nie dostałeś.
Którą?
No, tą chyba trzecią. Trzecią nogę. Tak mi się zdaje. Coś.
Jesteś pewien?
Tak mi się coś zdaje.
Ej, dobra.
O kurde, nie poleciało.
Widziałem nabój przed sobą.
A, mówię, pos postrzelam po prostu pod rząd.
Dobra, gdzie?
Mówię, może pójdzie. A to dupa. Kurde. Uuu!
O! O, jojoj, znowu zęby trzeszczą. Dobra, amazing, że nas cały czas obok siebie. Dobra, masz low, na pewno.
A ty ile miałeś? Nie, a, nie trafiłem cię chyba nawet. O.
A, nie! Odejdź, ja nie umiem tak na blisko z Digla!
Jest!
Ja pierdzielę, no! <laughs> Jak pierespi, amazing.
Resping, resping.
Pieprzona wiedźma, ty. A czemu strzelasz? Dobra.
U.
Nie, pier... Ta gra jest śmieszna.
Co?
Strzelam ci heada, stary.
Nie, nie dostałeś? Dostałeś za dwadzieścia tylko?
Tak, tylko w klatkę, no.
Naprawdę?
No ale to, stary, ja tobie strzelam heada, a ty nie dostajesz, w sensie dostajesz heada, ale nie giniesz.
A gdzie ty jesteś?
Ja żyję. <laughs> Dobra, nie wiem, gdzie ty jesteś, tak szczerze.
Przecież widziałeś mnie.
Co? Serio? Gadasz. A rzeczywiście.
No nie, no nie wierzę, jak te pociski lecą.
Dobra, już dziesięć razy dostałeś. Ej, ja chciałem flesza rzucić, przysięgam.
<laughs> Nie wierzę.
Ktoś wyszedł od nas, co jest? A Sandu. Takie buty. Takie buty. O kur... jestem w dupie. Sprzedałem się jak Hanka w karton.
Nie no, ile ma...
Ty, a skąd ty żeś wieś?
O Jezus!
Nie, dziewięć H P!
No, dziewięć H P.
What the f... Dobra, to chyba trollowa. O, się zesrałem.
No dobra, no nieźle, ja ci słyszę, a pocisk i tak przelatuje ci obok głowy.
Uuu.
Co tu się dzieje?
Właśnie. O co tu chodzi?
Śmierdzące.
O kur...
O.
O kur... O mój Boże. Ej, czemu masz jeden punkt więcej?
Dobra, ostatnie dwa fragi, ostatnie dwa fragi. O, dobra, ale o, no.
Na bliżej masz przewagę!
Czemu?
No bo ja nie umiem na blisko. Ja nie umiem. Ja, ja im dalej chyba tym lepiej.
Dawaj.
A w ogóle ja mam bardziej zesrane...
Jeden frag.
Ja widzę... Ku... Ach. O! Na kostce byłem.
Uuu!
Dobra. Uuu. No co no, lepszy Digiel wygrał, nie?
Plo.
Imo.
Mimo to był wyrównany mocno.
Dobra, ale ty mi pyska teraz za pyskiem? Dobra. Ej yo, ej yo, nie było cię tu, przysięgam.
Uuu!
Ile masz H P, przepraszam, bo ja cię obijam, mam wrażenie, że co chwilę.
Gdzie ty jesteś?
A u księdza proboszcza na parafii. Dobra, no przecież ile mogę cię strzelać?
A.
Halo?
Prawie, prawie w główkę.
Właśnie.
Uuu, główka.
Dobra, nie, nie, nie. Ja już nie mogę. Ja już tak nie mogę.
To jest ten moment, kiedy mówisz, dobra, ostatni.
Ta, i dalej.
O.
Ej, dobra, ej, yo, dobra, ta gra jest zesrana.
Nawet. Uuu!
Przysięgam, ej, strzelam ci głowę. Przysięgam ci, że strzeliłem ci głowę. Mogę ci, na, na, nie, nie, nagrywałem tego, ale mogłem ci to nagrać, stary. Strzeliłem ci heada.
Ło!
Dobra, znowu. Przysięgam, że znowu. I znowu dostanę heada? Nie.
Nie, ja, ja nawet nie patrzyłem w twoim kierunku, nawet nie patrzyłem w twoim kierunku.
A ja strzeliłem ci w głowę.
No, widzisz, widzisz?
Dobra, Boże.
To jest takie wyrównane, wyrównane, wyrównane mocno.
Coś... No, bez kitu. No ale stary, przed chwilą...
Raz jeden, raz drugi.
Raz się wywaliłem, a strzeliłem ci głowę, nie? No C S. Gówno, dwa...
Ale ogólnie zrobiłem myk, którego chyba nie widziałeś.
Jakiego?
Pamiętasz, jak zadałeś mi pytanie, co, co strzelasz?
Jakże co strzelam?
No, zadałeś mi takie pytanie.
No. No, że... Aha, bo strzeliłeś tak z dupy.
No? Wiesz czemu?
No. Nie wiem.
E, bo zabiłem kurczaka, że jeśli byś zremisował ze mną, to będę miał jeden punkt więcej.
Aha!
No. <laughs>
Takie dziadyga! Dobra, czekaj! Czekaj! To ja teraz się na kurczaka skupiam.
Takie, takie zrobiłem właśnie myki. Mówię, kurde, ciekawe, czy skapniesz się.
Dobra. Kolejny kurczaczek. Jeszcze jeden, dzięki. O, jeszcze jeden. Pa, jak leci, jak leci!
Jak chłop... Jak chłop teraz... O.
Uuu, no kurczaki nic nie dadzą chyba, co? Kurczaczki chyba nic nie dadzą, oni nic nie zmienią, stary.
Trzeba zabijać kurczaczki.
<laughs> Chodzi teraz kurczaki styluje. <laughs>
<laughs> No trzeba jakoś punkty wbijać. Nie ma nieskończonej ilości kurczaków, stary.
Nie no, wiadomo, kurczaczki są ważne. Kurczaczki są ważne, wiadomo. Dobra, dobra, koniec, koniec. On ma fenka, widzowie. On ma, on ma więcej pieniędzy, dlatego wygrywa. Pay to win.
Nie trafiłem.
A gdzie, a gdzie strzelasz?
Tam, gdzie mogę.
Ty też?
Dobra, ostatni. O, dobra, no chciałem powiedzieć ostatni, ale słyszałeś mnie, jak tuptałem na pewno.
<laughs> No dobra, ostatni! Słyszałem, na pewno cię słyszałem.
No, to już słyszałeś, słyszałeś już, jak tuptałem, to no.
Na pewno! Na pewno, że słyszałem!
Rasta. No dobra, no co? Ja uważam, że wyrównany mecz, mocno wyrównany.
Wyrównane z lekką korzyścią na twoją stronę, stary.
Prawda.
Gratulacje ci życzę.
Prawda, dziękuję ślicznie.
O, chodź, bijemy się piątkami, chodź. Siemanko, siemanko widzowie, siemanko.
<laughs> Proszę. <laughs>